Narracja środowiskowa. W tym momencie dochodzimy do relatywnie nowej metody narracji. Opowiadania historii poprzez środowisko gry, czyli tak zwane environmental storytelling. Mogła ona pojawić się dopiero na pewnym etapie rozwoju grafiki w grach. Polega ona z grubsza na tym, że środowisko gry, ułożenie przedmiotów, pewne detale jak rozbity dzbanek, rozrzucone w nieładzie ubrania, mają nam za zadanie przekazać, co mniej więcej stało się w danej scenie w grze. Narracja środowiskowa pojawiła się we wspomnianych już przed chwilą grach System Shock i System Shock 2, a równolegle na przykład też w serii Half-Life, a potem jeszcze lepiej rozwinięto ten model narracji w grze BioShock, gdzie wiele pomieszczeń opowiadało całe historie. Wraz z rozwojem sztuki level designu zaczęto robić to coraz lepiej, a dziś stało się to niemal standardem w level designie. Innym sposobem jest wyświetlanie w tle w środowisku gry nie tyle statycznych rzeczy, jak na przykład graffiti na ścianie, ale dynamicznych procesów czy wydarzeń. Dynamicznych o tyle, że gra nie fokusuje się na nich, dzieją się one niejako samoistnie, a my możemy je całkowicie zignorować, sterując w tym czasie bohaterem gry. Oczywiście pewnie przyjdzie Wam tu na myśl na hasło wydarzenia na drugim planie, kultowa scena na samym początku gry Another World Erika Chai. Zobaczcie, co tam się dzieje z tyłu i co z tego wynika na kolejnym ekranie. Zresztą pewnie już wielokrotnie to oglądaliście. Ale wracając do narracji środowiskowej. Szkielety położone w konkretnej pozie i w konkretnym miejscu niejako opowiadają historię swojej śmierci, np. w pierwszym Falloutie czy w Half-Life'ie. A taki bardzo dosadny i dobrze pomyślany przykład to też rozbite lustro w pokoju Adama Jensena w grze Deus Ex. Tylko jeden detal, ale jednocześnie symbol, który bardzo, bardzo wiele mówi o postaci, którą odgrywamy. Cały materiał do zobaczenia w najbliższy weekend na kanale YouTube WeCreateWorlds.